Modlitwę, natomiast ja chciałbym przypomnieć słowa świętego Ignacego Loyoli, który był przecież rycerzem walecznym, wcześniej jako rycerz taki materialny, a potem rycerz Chrystusowy, gdzie założył armię papieską tak naprawdę, jezuitów. On mówił o tym, że pracuj tak, jakby wszystko zależało od twej pracy. I tutaj do nas wezwanie do, do działania i módl się tak, jakby wszystko zależało od Boga. My oczywiście wiemy, że bez Bożej przychylności nic się nie stanie, natomiast myślę, że dzisiaj wielu z nas, nie mówię, że tych, którzy tutaj się znajdujemy, pokłada wszystko w ręce Boga i oczekuje tego, że my będziemy leżeli na sofach, a Pan Bóg z Jego matką po prostu przyjdzie i załatwi za nas sprawę. Dlatego działajmy i dziękuję Państwu, że tutaj jesteście. Jesteście dlatego, że to ważny moment, bo to jest moment, w którym zdrada narodowa, w którym zdrajcy stawiają tych, którzy budowali siłę polskiego oręża, którzy tworzyli zręby polskiego, polskiego bezpieczeństwa. Można krytykować pana ministra Błaszczaka za różne decyzje, ale trzeba powiedzieć o tym, że to jeden z niewielu ministrów, który zrobił naprawdę potężne działania po to, żeby polska armia i polskie bezpieczeństwo było ogromne, żebyśmy mogli się oprzeć ewentualnej rosyjskiej agresji. To się nie podoba, to się nie podoba ruskim, to się nie podoba Szwabom, to się nie podoba tym Volksdeutschom, którzy dzisiaj rządzą w Polsce. Tym zdrajcom, którzy... Tak, to zdrajcy, możemy krzyknąć. Zdrajcy! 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 Pan minister Błaszczak tylko upublicznił coś, co miał prawo upublicznić, pokazując, z kim mieliśmy wcześniej do czynienia i z kim dzisiaj mamy do czynienia. Że tak naprawdę na połowie polskiego kraju od razu była wywieszona biała flaga. Flaga zdrady narodowej, flaga zaprzaństwa, flaga oddania Polski w obce łapska. Dlatego dzisiaj jestem tutaj i dzisiaj staję w obronie ministra Błaszczaka, bo uważam, że jest niesprawiedliwie osądzany, jest ofiarą, a nie przyczyną jakiegokolwiek przestępstwa i on dzisiaj poszedł właśnie w tej chwili do przestępców, którzy powinni zostać rozliczeni, którzy zostaną rozliczeni, którzy poniosą konsekwencje zdrady narodowej.
Zdrajcy Tuska! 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 I jeszcze jedna ważna rzecz, proszę Państwa. Ci zdrajcy żerują na naszym strachu i na naszym lęku. Oni chcą wytwarzać atmosferę właśnie takiego lęku, który będzie nas, polskich patriotów, paraliżował. Nie pozwólmy na to. My, my musimy, wielu się jednak boi, my musimy jednak pokazać, że są ludzie odważni i ludzie gotowi ponosić konsekwencje w obronie Rzeczpospolitej, w obronie Boga i naszej wiary i naszych rodzin. I do tego Państwa zachęcam. Jak staniemy jako naród, to nie będą w stanie nas zwyciężyć, a my zwyciężymy to zło. Dziękuję bardzo.
Zwyciężymy!